Siemano, Piotr Piechowiak.
Siemano, z tej strony Tomek Słodkiewicz.
Dzisiaj trenujemy barki, lekko, Tomek ciężko, ja lekko, zresztą pewnie będziecie na bieżąco.
Dokładnie tak, trzeba w dzisiejszych czasach mieć duże bary, bez wymówek.
Yy, dobra, yy, ile ważysz?
Nie wiem, ale ze sto pięć, sto sześć? Nie, nie, a sto, sto siedem? To chyba tak.
sto siedem. Ja ważę sto pięć, także dzisiaj Tomek waży, Tomek waży więcej ode mnie, także
Aha, aha, aha. Ale Peter jadł śniadanie duże i była kiełbaska, tak?
kiełbaska, parówki, yy, jajeczka.
Ja dzisiaj jajecznica z boczkiem była, z boczkiem była, z boczkiem była.
<laughs> Dobra, zaczynamy od tyłu barku na początku.
I ketchup, nie? Dobra, dobra, dobra.
Ty jedziesz pierwszy.
<clears throat> Tak jak sami widzicie, robimy tylny akton barków. Ja tylko dodam, że w większości czasu wiele osób na siłowni robi źle to ćwiczenie, angażuje czworoboczne pleców zamiast skupić się na tylnym aktonie, więc nie tyle co duży ciężar, dokładnie więcej trochę powtórzeń, żeby spompować te mięśnie. To jest tak naprawdę fundamentem tego. Tylny akton to mały mięsień, duża ilość powtórzeń, ale dokładnie, pamiętajcie, dokładnie. Masz coś do dodania?
Tomek wszystko powiedział. Wszystko powiedziane.
Dokładnie, dokładnie. <laughs>
Pamiętajcie, tu jest tył, tu jest tył barku, a nie, a nie tutaj, a nie tutaj.
Napalm płynie!
Tym musicie cały czas pracować. Nieważny jest ciężar, zakres ruchu od piętnastu do dwudziestu najlepiej. I tylko musi ten tył pracować.
I potem stajesz, robisz klatę bokiem, cyk. I nie zaczyna się bark tu. Tylko tutaj widzicie miejsce, mogę sobie postawić piwo, jak jestem w Sopocie.
Yy, koniec, idziemy, nie?
Dobra, tył skończony.
Podnieś sobie głowę do góry, wiesz?
Teraz zaczynamy robić bok. Z cztery seryjki zrobimy. Ciężar też nie będzie za duży, maksymalnie pewnie do piętnastu kilogramów. dwanaście szesnaście powtórzeń.
Widzicie największe barki w Polsce, nie? Żeby nie było. Widzieliście te głowy? Jak Peter robi most muscular na scenie, to nie widać, gdzie jest głowa.
<laughs> Te głowy? <laughs> Bo mam małą głowę. <laughs>
Tylko nie, ja muszę wziąć większy ciężar, żeby Petera gonić. Sorry, Peter.
Wybaczcie, ja zrobiłem tym osiemnaście razy. Tomek pewnie z dwudziestki bierze, albo trzydzieści.
Nie, piętnaście.
A, piętnaście.
Minimalnie, minimalnie.
Systematycznie z każdego po, z każdej serii, za każdym razem staram się dokładać ciężar, ale zmniejszać ilość powtórzeń. Pierwszą serię zrobiłem osiemnaście, tą zrobiłem szesnaście, następną zrobię czternaście, a ostatnią może zrobimy w dropie, nie?
Tak, tak, dokładnie.
O.
Raz, dwa.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dawaj.
Też jest fajną rzeczą dobrze zauważyć, jak Peter i ja w sumie minimalnie inaczej unosimy te...
I właśnie chciałem powiedzieć, trochę każdy z nas ma inną technikę.
E, tak, tak. Ale wiadomo, to tak naprawdę wszystko zależy na tym poziomie, w którym my jesteśmy. Staramy się już robić to w taki sposób, żeby czuć swoje mięśnie.
Dokładnie.
Ale ważną rzeczą jest to przede wszystkim, że dla, dla was, dla niektórych chłopaków, którzy dopiero łapiecie za klamoty, próbować zawsze wznosić w taki sposób, żeby jednak Łokieć szedł pierwszy, tak?
Łuk. Tak.
Nie, widzę czasami, jak młodzi łapią sztangielki, unoszą w taki sposób.
Dobrze w ten sposób sobie zrobić nadgarstki w dół.
Dokładnie. Że najpierw łokieć prowadzi ciężar na dole, to ma tylko nam minimalnie, powiedzmy, dać obciążenie, ale cały czas boczny akton, boczny akton, boczny akton, nie jakieś kurwa siłowanie.
Dokładnie. Nie zarzucać się kapturami, klatą.
Siłować możecie się na rękę. Dobra, mamy kolejne ćwiczenie, teraz jesteśmy na hammerze. Nieco inaczej niż sam hammer dyktuje, siadamy przodem do tyłu, czy nie, tyłem do przodu, ale odwrotnie.
Znaczy odwrotnie po prostu. Odwrotnie.
I na pewno niewielu z was zada, zada pytanie dlaczego, nie? Jednym z głównych, naprawdę moich takich motywatorów tego, dlaczego tak robię, jest tylko i wyłącznie zmiana ćwiczenia. Angażuję troszeczkę bardziej ten przedni, przednią część barków, bo mogę też minimalnie niżej zejść.
Niżej zejść.
A co z tym idzie? Nie czuję tak to na stawach. Jak siądę tyłem, to jednak czuję to na łokciach trochę, a tutaj jednak mogę zejść nisko, jeszcze minimalnie biodra wyciągam do tyłu, staram się trzymać, wiadomo, prosto kręgosłup, ale w momencie, kiedy idzie do góry, mogę maksymalnie docisnąć barki.
Dokładnie. Ale
Czuję, nie do, wcale nie angażuję łokci.
yy, dla mnie też jest to ćwiczenie dobre, jak się odwrócimy w tą stronę właśnie, leżąc klatką yy, na, na ławeczce. Nie zakładam takich ciężarów, jak yy, bym to robił siedząc, siedząc yy, opartym normalnie na plecach.
Dokładnie, dokładnie, no.
U Radka swego czasu, nie wiem czy pamiętacie filmik, na którym robiłem barki. Miałem z jednej strony cztery dwudziestki i z drugiej strony miałem cztery dwudziestki. Nie pamiętam teraz ile zrobiłem, ale tam zrobiłem od, chyba może osiem, dziesięć, dwanaście powtórzeń tym ciężarem. Zresztą było sporo. A tutaj założymy, podejrzewam dzisiaj dwie, dwie dwudziestki z jednej, dwie dwudziestki z drugiej, to już będzie koniec. Także tak samo tutaj lepiej, jak ja jestem w tym momencie na roztrenowaniu, to też stawy nie dostaną po dupie, bo praca mięśni jest y, taka sama, można powiedzieć, a ciężar jest dużo, dużo mniejszy.
Dokładnie, więc wszystko tak naprawdę to jest, jak sami wiecie, my ćwiczymy kulturystykę, nie, nie walczymy z klamotami jak najbardziej, ale trzeba zawsze ustawić tak ten trening, że to my dyktujemy klamotom, w jaki sposób ćwiczymy, nie one nam.
Policzysz?
No dobra, dobra. Stwierdziłem, że dobrze, że się widzimy raz na miesiąc, bo czuję, że to mogło być lekko kontuzjogenne.
<coughs> Dawaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dawaj, dawaj, dycha. Raz, dwa, trzy, jeszcze raz, cztery. <laughs> Dobry oddech.
Teraz robimy?
Jeszcze raz.
Nie, nie.
Nasze przedostatnie ćwiczenie, tym razem na przód barków, jak dla mnie ćwiczenie numer jeden.
<laughs> Nie mówię, a co teraz? Aha, przód.
Tomek go jeszcze nie robił. Robił go trochę w innej wersji. Kaptura też robimy? Bo to szybki trening, kurwa, jest, nie?
Tylny.
No. No to czujesz, czujesz, wiem. Chodźcie zobaczyć tutaj na ten przód, bo tu fajnie światło odbija. Zobacz, jak pracuje. Dawaj, dawaj, ja szesnaście razy zrobiłem. Zobaczcie, jak to wszystko idzie. Pamiętajcie, przy tym ćwiczeniu najważniejsze jest cały czas trzymanie tego przodu w stałej pozycji napiętej. Zresztą ona i tak nie jest w żadnym stopniu rozluźniona. Jak?
Fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. Też tutaj ważne jest to, żeby nie przesadzić z ciężarem, bo wcale nie miałem, miałem ile? Trzy sztabki, a już czułem. Ważne jest też to, żeby złączyć ten...
Złączyć, bo jak złączysz, przytrzymasz, jakbyś miał w tej, myślę, że jakbyś normalnie robił, to byś tego nie czuł, nie?
Ta, ta. To wtedy macie balans, nie? Tak. Nie, nie było na pewno, no.
Ja już chyba z cztery wersje miałem wypróbowane, to jest najlepsze.
Dobrze jest się pochylić też w miarę nisko, nie? Tak.
Do, nisko się pochylić, tak starać się do, do wysokości oczu, nosa oczu.
Nie, zajebiste ćwiczenie.
Nie masz wrażenia, że jak, bo jak robisz, to ściskasz jakby, bo, bo ten, to jeszcze jak bardziej ściska, jeszcze bardziej się ściska, to jeszcze bardziej przód boli.
Ta, ta, ta. Ale to jeszcze bardziej boli. Jeszcze bardziej boli. Tak, jeszcze bardziej boli. Dlatego też to jest fajne. Ja zawsze powtarzam wszystkim, że warto jest naprawdę jeździć po Polsce, umawiać się z różnymi kulturystami na treningi personalne. Z tego powodu, że jesteście w stanie nauczyć się. Słuchajcie, ćwiczę z klamotami ponad dwanaście lat, a nigdy nie robiłem tego ćwiczenia.
Więc o czym to świadczy, że cały czas się uczymy, cały czas każdy szuka jakichś nowych ćwiczeń, więc bez sensu jest jak, jak tuman szukać kuźwa, cały czas czegoś, ta, próbować jakieś dropsety, strety i tak dalej.
Dokładnie. Takiej monotonii tej tak zwanej, nie?
Czasami wystarczy zmienić jedno ćwiczenie. Przedni akton barku, mnóstwo ćwiczeń jest, ale czasami jest też tak, że ja widzę tutaj u chłopaków, jak często niektórzy ćwiczą, że robią non stop te same ćwiczenia, non stop te same ćwiczenia.
I non stop tak samo wyglądają.
Sylwetka wygląda tak samo, więc ciężko się spodziewać jakichkolwiek rezultatów.
Dokładnie.
Nie?
Teraz to zrób sobie dziesięć powtórzeń w takim tempie, a pięć sobie zrób. Zrobisz raz od pozycji zerowej. Sekunda, dwa, sekunda do pięciu. Dawaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jeszcze, siedem, osiem, dziewięć, zero. I teraz. Raz, dwa, dawaj, trzy, cztery, jeszcze raz. Dobre, nie?
Same barki się nie zrobią.